Znajdujemy się na stoisku Asten Group, gdzie mam przyjemność być gościem pana prezesa Asteniusza Myśliwca. Panie prezesie, rewelacyjne stoisko. Proszę powiedzieć coś więcej.
Tak, dziękuję za te słowa. Faktycznie jest, w tym roku pokazujemy się bardzo wyjątkowo. Pokazujemy część zakładu produkcyjnego, gdzie można zobaczyć całą produkcję tak, jak ona wygląda na żywo. Więc dla tych klientów, którzy jeszcze nie weszli w tą branżę, serdecznie zapraszamy, żeby mogli się bardziej przybliżyć tę branżę i zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Są dwie wtryskarki, jest automatyczny system podawania, jest system chłodzenia, system automatyzacji. Oprócz tego, jak w każdej fabryce, są miejsca również tak jak stołówka dla swoich pracowników, dla gości, więc serdecznie zapraszam.
Panie prezesie, porozmawiajmy o samej grupie. Co nowego w grupie, co się zmieniło?
Tak, postanowiliśmy, że chcemy poszerzyć naszą ofertę dla naszych klientów, dlatego też cały nasz 100-osobowy zespół występuje pod marką, brandem Asten Group. I w związku z tym jesteśmy w stanie zaopatrzyć kompleksowo każdego klienta, który zajmuje się przetwórstwem tworzyw, budując mu gniazdo produkcyjne i automatyzując tak wedle jego potrzeb.
Czyli jak dobrze rozumiem, nie tylko sprzedaż wtryskarki, ale obsługa posprzedażowa, serwis i wszystkie urządzenia dodatkowe.
Tak, zgadza się. Sprzedaż oczywiście swoją drogą, natomiast kluczem do dobrej i profesjonalnej obsługi jest serwis posprzedażowy. Więc tutaj uważam, że nasze 23-letnie doświadczenie robi swoje. No i jesteśmy mocną, prężną firmą na rynku polskim.
Grupa również jest bardzo silna, jeżeli chodzi o sektor szkoleniowy, tak istotny dla naszego rynku. Z tego co wiem, ta działalność szkoleniowa wciąż się rozwija.
Tak, prowadziliśmy nasze oferty szkolenia dla naszych klientów, jak i również laboratorium. Każdy klient, który produkuje coś u siebie, może przywieźć swój produkt czy surowiec, na którym pracuje. Jesteśmy go w stanie przebadać i dać mu wyniki, do których będzie mógł się posługiwać w swojej produkcji. Laboratorium służy również do tego, żeby wspierać i znajdywać rozwiązania problemów, które się pojawiają na produkcji z danymi produktami, czy też wytrzymałościowe, materiałowe. Serdecznie zapraszam.
Panie prezesie, jestem laikiem, mam pomysł. Nie mam wtryskarki, nie mam nic. Przychodzę do państwa, co od was otrzymam?
Tak, to bardzo dobre pytanie. <laughs> Mamy takich klientów i są takie przypadki, że ktoś chce wejść w nową branżę i uważam, że branża przetwórstwa tworzyw jest Przyjemną branżą, tak? Może to nie jest najłatwiejsza rzecz, ale przyjemna, gdzie można spróbować swoich sił i trafiając do nas, jesteśmy w stanie pomóc, pokazać, przybliżyć działania, jak wejść, od czego zacząć i jesteśmy w stanie pomóc.
No i ostatnie pytanie, bardzo lekkie. Jak ocenia pan tegoroczne targi? Tu faktycznie się coś dzieje, chociaż na waszym stoisku dzieje się absolutnie bardzo dużo.
Tak, to prawda. Mamy wielu klientów. Do tej pory sprzedaliśmy już prawie 1400 wtryskarek, które pracują cały czas. Więc to pokazuje, że zdobyliśmy zaufanie naszych klientów. Przyjeżdżają tutaj, odwiedzają nas, sprawdzają, jakie mamy nowości. No i działamy, tak, cały czas. Dziękuję z tego miejsca serdecznie naszym klientom, jak i również mojemu całemu zespołowi, który tak pięknie się postarał.
Dziękuję uprzejmie.
W tym roku firma Asten Group, właściciel marki Plastigo, przedstawił dwie maszyny. Jedna to klasyczna maszyna hydrauliczna, kolanowa oraz wyszliśmy naprzeciw najnowszym trendom i oczekiwaniom polskich klientów i przedstawiliśmy maszynę hybrydową marki BD, serii BD. Obie maszyny charakteryzują się oszczędnością energii dzięki zastosowanym serwomechanizmom, a w szczególności maszyna BD wykorzystująca maksymalnie energię elektryczną do poszczególnych procesów, którymi zarządza.
Z rozmów, które przeprowadzam z producentami wtryskarek na tych targach, wynika, że głównymi motywami, które są obecne na stoiskach, to oszczędność energii, co jest naturalne w obecnych czasach, oraz automatyzacja. Czy Państwa firma również prezentuje rozwiązania w tym kierunku?
Oczywiście zastosowane, tak jak wspomniałem, zastosowane serwomechanizmy są w stanie wykorzystać energię elektryczną maksymalnie i optymalnie. I też bym chciał tu poruszyć jeden temat, że nie przeskoczymy pewnych praw fizyki. Możemy oczywiście, tak jak nasze maszyny i inne, wyposażyć na przykład w kołderki na cylindry, które charakteryzują się oszczędnością energii, prawda, jeżeli chodzi o rozgrzewanie. Ale najważniejsze jest optymalizacja procesu, sterownik, który zarządza pracą maszyny w ten sposób, że maksymalnie, optymalnie wykorzystuje energię i cała reszta, jestem bardzo ciekaw tych wszystkich nowych rozwiązań, ale znamy fizykę, potrzebujemy energię, potrzebujemy kilowatogodzinę do przerobienia odpowiedniej ilości tworzywa i wtryśnięcia go. Także myślę, że nasze maszyny w pełni podążają za tymi trendami. Jesteśmy w stanie wykorzystać optymalnie energię, którą dostarczamy i uzyskać jak najlepsze wyniki.
Jest stosunkowo wczesny poranek, a na waszym stoisku jest bardzo dużo klientów zwiedzających. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia frekwencję na tych targach?
Myślę, że te dwa ostatnie dni w szczególności są dosyć pracowite, ale po to tu przyjechaliśmy. Myślę, że w związku z tym, że konwencja naszego stoiska jest nieco inna w tym roku, przedstawiliśmy jakby cały zakład Cały zakład produkcyjny. Dzięki temu jesteśmy w stanie pokazać nasze całe portfolio. Pod marką Asten Group zrzeszamy wiele podfirm takich jak Plastigo, WIG, Ozon, Technigo. I w związku z tym klienci, którzy są zainteresowani jedną częścią branży, mogą znaleźć wszystkie rozwiązania pod jednym szyldem u nas w Asten Group. Myślę, w związku z tym większa frekwencja, więcej ludzi i z tego się cieszymy. <laughs>